Dzień dobry moi drodzy. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak ocieplam ścianę wewnątrz, czyli ścianę dzielącą pomieszczenie gospodarcze od pokoju. Zapraszam na film. Gdybyśmy budowali zgodnie z projektem, to bym powiedziała, że ocieplamy część garażu, a nie część pomieszczenia gospodarczego, ponieważ u nas garaż kończy się w tym miejscu. Natomiast z tej strony mamy wejście do domu, a tutaj już jest pomieszczenie gospodarcze i tam dalej jest kotłownia. I plan nasz jest taki, żeby ocieplić sobie tą ścianę, na której będzie instalacja elektryczna, cała rozdzielnica, tą ścianę, na której nic nie będzie, tutaj też oczywiście nad drzwiami i cały sufit. I dzięki temu, jeżeli będzie taka potrzeba, to po prostu część garażową i część pomieszczenia gospodarczego będziemy mogli troszkę słabiej ogrzewać albo nie ogrzewać wcale, ponieważ tutaj jest podłogówka i to jest na oddzielnych obwodach. No i będziemy mieć po prostu rozdzieloną tą część, że tutaj jak będzie troszeczkę chłodniej, no to po prostu nie będzie to wpływało na temperaturę w pomieszczeniach, które są w części mieszkalnej. Przed zakupem gruntu czy tam kleju do styropianu musiałam sobie zmierzyć, jaka jest powierzchnia tych ścian, więc już Wam mówię, ile tu jest łącznie do pokrycia styropianem. Ta duża ściana ma ponad 6 metrów i prawie 3 metry wysokości. Ściana, na której będzie rozdzielnicy, ma 3,5 metra na 3 metry wysokości, a sufit ma 3,5 na 6 metrów szerokości. Więc łącznie te powierzchnie mają około 60 metrów kwadratowych. Natomiast oczywiście w tym są jeszcze te jedne drzwi i drugie drzwi, czyli powiedzmy, że będzie około 55 metrów kwadratowych. Oczywiście, żeby nie było, to ja nie jestem fachowcem i ja się nie znam na tym, jak to powinno być fachowo, poprawnie zrobione. Natomiast oglądałam po prostu jakieś filmiki, poczytałam różne komentarze, uwagi innych osób, które mają to za sobą i po prostu tym się kierowałam. Więc kupiłam najpierw grunt, pojechałam po prostu do Leroy, wybrałam najtańszy, który miał dobre opinie i było napisane, że jest ok i niczym się nie różni od droższych. Więc to jest grunt uniwersalny BasicFX 5 litrów. No i według tego, co tu jest napisane, no to maksymalnie powinnam zużyć 0,3 litra na metr kwadratowy, czyli około 3 metrów na litr albo więcej powinno mi wyjść. Więc kupiłam 4, może będzie tak, że zużyjemy mniej, najwyżej po prostu resztę oddam. Dodatkowo kupiłam też klej. Klej chyba też był <laughs> jednym z najtańszych albo najtańszy. To jest BasicFX, zaprawa klejąca do styropianu, worki po 25 kg. Kupiłam worków 6.
I teoretycznie, według tego, co tu jest napisane o zużyciu, to powinnam kupić ich 12. Natomiast no, zobaczymy, ile będzie mi wychodziło przy klejeniu, jak to będzie schodziło, więc najwyżej po prostu pojadę i dokupię. A może są najtańsze tylko też dlatego, że nie wiem, czy to tutaj będzie dobrze widać, ale po prostu <laughs> barwią na zielono. Może te droższe po prostu nie barwią. Czym się różnią? Nie wiem, jak macie doświadczenie z jakimiś takimi, powiedzmy, bardziej markowymi klejami czy tam gruntami, no to dawajcie znać, czy faktycznie jest warto zapłacić na przykład 2 razy więcej niż kosztowały te. Styropianem będziemy obklejać te ściany, jak już będzie zagruntowane i wyschnięte wszystko. Natomiast nic nie kupowałam nowego. Styropianu nam dosyć sporo zostało z etapu układania podłogi, ponieważ, tak jak już mówiłam w tamtych filmach odnośnie styropianu, jeżeli nie widzieliście, to zapraszam do nich. Tam było powiedziane, że my w garażu ułożyliśmy ostatecznie 3 warstwy styropianu, a nie 4, a kupiliśmy 4 warstwy styropianu, więc po prostu ten styropian zużyjemy na ścianę. Jest i był <laughs> drogi, pewnie można by to kupić coś innego, tańszego, natomiast jak już mamy, no to nie będę kombinować i gdzieś tam sprzedawać, tylko po prostu zużyjemy to na te ściany. I myślę, że powinno nam to wystarczyć. Jedyna rzecz, nad którą się zastanawiam i trochę się obawiam, jak będzie z sufitem, czy nam się to po prostu nie będzie odklejało, nie? Czy może to trzeba będzie jakoś na jakieś kołki jeszcze spróbować złapać? Zobaczymy. No bo jak jest ściana, no to myślę, że to co? Będę przyklejać, sprawdzać poziomy, czy są i powinno się trzymać na tym klej, a jak będzie na suficie, to nie mam zielonego pojęcia. Wiem, że też dużo osób mówi o tym, że jest łatwiej i szybciej zrobić na piankę do styropianu, pianoklej. Natomiast one też nie są tanie i wydaje mi się, już tak używając wcześniej tych pianek, jak układaliśmy styropian na podłodze, to ich szła masa. Mam wrażenie, żeby cenowo wyszło to dużo więcej niż jeżeli chodzi o klej, ten co kupiłam, no ale zobaczymy. I jeszcze co? A no i później jeszcze trzeba będzie oczywiście trochę zapianować te przerwy między styropianem, więc tak czy inaczej będzie trzeba go kupić. Myślę, że z tego powstaną dwa filmy, ponieważ ja dzisiaj biorę się za gruntowanie co najmniej tych dwóch ścian. Sufitu chyba na razie nie, może trochę z tym poczekam. Zobaczymy, obgadamy jeszcze temat z Bartkiem, jak to zrobić. Przykleję styropian, natomiast ta wierzchnia warstwa styropianu, która będzie pewnie naciągnięta siatką z klejem, no bo nie wiem, czy to warto jest inaczej to wykańczać, raczej nie będziemy tutaj nic montować na tych ścianach, to już pewnie zrobimy sobie oddzielny film w tym temacie, więc biorę się do roboty.
No dobra, co istotne, no to nie wolno tego z niczym wymieszać. Nie można tego rozrzedzać z wodą i musimy po prostu poczekać co najmniej 5 godzin po nałożeniu tego. Jak ja to zostawię na te 24 godziny, to myślę, że będzie ok. Nie wiem, czy to wymieszać? Chyba nie trzeba. No to lecimy z tym. No to jest takie bardzo <laughs> rzadkie mleko. O, po prostu się leje z tego. Nie wiem, no może tak ma być po prostu, co? O nie, pająki! Dobrze widać, że tam, gdzie jest pomalowane, jest zdecydowanie ciemniejsza ściana. No i według zaleceń producenta to musi wyschnąć, czyli już nie może być tego efektu mokrej ściany. No, chyba idzie w miarę nieźle. Tym wałkiem to w ogóle jest bez problemu. Maczamy i przeciągamy. Chyba trochę tu poprawię beton. Mam wrażenie, że on lepiej tutaj wchłonął i szybciej niż tutaj pustaki. No bo tutaj widać, że ten jest ciemniejszy od tamtego, więc chyba tamto jeszcze poprawię na koniec. Na tą całą ścianę, czyli 6 na 3 metra, no to jest 18 metrów kwadratowych, poszło zaledwie pół, albo nawet i nie pół. No, niecałe pół bańki, czyli 2,5 litra. 15 minut może mi to zajęło posmarowanie tego wszystkiego. Widzimy się kolejnego dnia. Już powysychał tutaj grunt, więc będę mogła się brać za styropian. Wszystko już sobie przygotowałam, przyniosłam styropian, worki, mam przygotowaną wodę, mam tutaj też gilotynę do styropianu. O nią było dużo pytań już wcześniej, jak robiliśmy styropian na podłogę, więc podlinkuję ją w opisie i w komentarzu. Ale zanim styropian, jestem ciekawa, kto zgadnie, czego tu brakuje. Chyba nie było to trudne pytanie. A mianowicie mamy Włącznik światła w kotłowni, który włącza nam nic. No właśnie, zapomnieliśmy poprowadzić przewód na sufit, żeby mieć oświetlenie w kotłowni. Na szczęście jest to kotłownia, a nie na przykład salon czy sypialnia, więc po prostu musimy to rozwiązać w taki sposób, żeby jak najmniej było widać tego kabla. Niestety, ale będzie, no i trudno. Przeżyjemy z tym. Więc poprowadzimy sobie tutaj z tej puszki. Tutaj będzie wzdłuż tych przewodów szedł do góry i u góry mamy zaplanowaną wentylację, która ma być w jakiś sposób, jeszcze nie wiadomo jak, ale połączona właśnie z garażem. Więc tutaj obok zrobię po prostu otwór i przejdę na drugą stronę. Pójdziemy po prostu sobie tutaj wzdłuż na ścianie i na suficie. Trudno. Będzie go widać. Jest to tylko kotłownia, <laughs> ale najważniejsze, żeby tutaj po prostu to światło było. No taka, nie jest to głupota niestety, bo jest to oświetlenie, a bez oświetlenia raczej by było ciężko funkcjonować, ale dobra, trudno. Pewnie jeszcze nie takie błędy na tej budowie będą, więc poradzimy sobie z tym. Poprowadzę szybko przewód, no i w końcu biorę się za ten styropian. Sprawdzę sobie jeszcze łatą, czy jest na pewno ta ściana równa, prosta. Widać, że troszeczkę w niektórych miejscach są prześwity, ale tak na tej długości jest w przedziałce. Dobra, jest w miarę okej. Już widzę, że to nie będzie takie proste, jakby się wydawało. Na samej ścianie ok, jest równo, fajnie, łata sobie ładnie leży, ale jak już przykładam taki styropian, no to wychodzi, że tu jest troszeczkę, ten pęcherzyk mógł być troszeczkę w prawo, troszeczkę w lewo. No jednak jak ułożę pierwszą warstwę nieidealnie, no to na całej ścianie już to będzie dosyć sporo tak odstawać może w jedną czy w drugą stronę, więc staram się, żeby to było jak najlepiej zrobione na samym początku. No ja mam dodatkowo jeszcze przewody jakieś, no nie za wiele, ale jednak jest przewód na ścianie puszczony, więc też to muszę wziąć pod uwagę. Nie do końca wiem, czy też dobrze nakładam <laughs> ten klej. Robię go po obrysie i robię w środku. Tak widziałam na jakichś tam filmikach. Pewnie są zwolennicy tych takich grzebieni. Może to jest lepsze? Nie wiem. U nas jednak ten poroterm jest porowaty, więc tego No ma takie tłoczenia, więc tego kleju tam wejdzie więcej niż w taką silkę czy w coś gładkiego, więc nie wiem, no mam nadzieję, że będzie ok. Pierwsze rozrobienie tego kleju to wydaje mi się, że jest troszkę za rzadki, ale z racji tego, że jednak dużo czasu spędzam przy klejeniu i żeby to było jak najrówniej, no to on mi troszeczkę pewnie zaraz zgęstnieje. Więc no nic, próbuję zrobić to jak najlepiej mi się uda. Najwyżej po prostu kolejne ściany, kolejne piętra będą wyglądały lepiej. Ty!
Co zrobiła?
Nie z tej strony posmarowałam! <laughs>
O chuj.
No muszę z tej strony zrobić, a wymierzyłam sobie na tamtą.
No to trudno, tam dotniesz drugi, a ten dasz radę poprawić.
No!
<laughs> No dobrze, że się da z drugiej strony, no.
Ojej. No ty.
<laughs>
O Jezu. Teraz to mi nie zawracaj dupy.
Pomóc ci coś? Pomóc ci coś? No czekaj. Może ci go podam po prostu.
Czekaj.
Bo to za dużo jest teraz. No ale to nie wiem, czy to zadziała. To za dużo jest? Wycięte? A nie, jest luks.
Kurwa, to mi się zjeżdża.
Co? Zjeżdża za ciężki?
No. Może z tamtej strony, bo musiał być dla tego. Dla zaparcia z drugiej strony od razu. Zjeżdża mi i wylatuje mi w ogóle ta spod spodu. O no.
No nie wiem, trzeba by było ewentualnie go dociążyć tu z tej strony. Zawsze czymś, kawałkiem styropianu.
Nie no, bo tutaj to on odjeżdża, to z tamtej strony musiało być zaparte.
No nie, jak tu byś od sufitu zaparła i od sufitu tą część byś zaparła, to by się nie przechylał. No to musisz dociąć, tylko że tak na ścisk, nie?
O matko.
No, rzedzioszka. Musiałabyś tutaj gęstszy zrobić.
Po dwóch dniach przerwy wracam na budowę, dokończyć tą ścianę. I tutaj była mała awaria, więc zaraz się okaże, czy jest ok, <laughs> czy będę musiała to naprawiać. Ten klej nie gęstnieje, tak jak mi się wydawało, że będzie gęstniał, tak jak robiłam puszki. Wklejałam puszki tym klejem gipsowym bodajże, to on zdecydowanie szybko gęstniał. Ten klej bardzo, ale to bardzo powoli gęstnieje, więc można na spokojnie sobie zrobić go więcej i działać.
Więc jak ja przyłożyłam ten styropian z tej strony, to on mi zaczął uciekać i razem z klejem zaczęło mi wszystko kapać na podłogę. Więc tu mnie szybko Bartek poratował i wsadziliśmy kawałek styropianu, żeby go zaprzeć, żeby nie mógł się przechylać. I na szybko też docięłam ten styropian z lewej strony, żeby z dwóch stron już było podparte. No i wkleiłam tutaj jeszcze trzeci już taki prostokątny styropian. Więc to sobie powysychało i mam nadzieję, że jak teraz zdejmę ten górny styropian, no to po prostu mi to nie ucieknie i że to się faktycznie trzyma, a nie, że cały klej spierdzielił. Mam taką nadzieję. No i co, już dzisiaj to dokończę i na tym sobie na razie zakończę ten etap. Później będę naciągała klej, ale tu jeszcze w międzyczasie Bartek zrobi pewnie tą rozdzielnicę, bo jeszcze będzie kucie, więc tutaj będzie trochę syfu, więc chyba nie ma co na razie tego naciągać tym klejem i siatką. Zastanawiam się tak mocno, co zrobić z tym sufitem, bo wydaje mi się, że klej mógłby odchodzić, a przynajmniej jak nie będzie zaparty, to że mogłoby to jednak spadać, no bo on nie zastyga tak szybko. Widziałam takie rozwiązania pod jakimiś filmami, że są pianki do styropianu, takie kleje, które zastygają w ciągu 60 sekund. Więc może to by było dobre rozwiązanie, ale z drugiej strony naciąganie później siatki z klejem na sufit dla kogoś, kto tego nie robił, może być nie lada wyzwaniem. I taka praca pod sufitem na drabinie, no więc też się nad tym mocno zastanawiamy. Kolejna rzecz, no że do takiego styropianu naciągniętego tylko klejem, no może być ciężko cokolwiek zamontować, w sensie jakieś oświetlenie. Widział Bartek jeszcze jakieś takie rozwiązania bodajże wełny, która jest w jakimś tam stopniu wykończona z jednej strony. No ale nie wiem, jak macie jakieś rozwiązania, które są łatwe w montażu i które później będzie można, do których będzie można później zamontować bez problemu jakieś oświetlenie na suficie, no to dawajcie znać w komentarzu. Ściana gotowa. Na te 18 metrów kwadratowych ściany minus drzwi, no to powiedzmy około 16 metrów kwadratowych. Zużyłam pół baniaka takiego 5-litrowego gruntu, czyli 2,5 litra gruntu poszło na tą ścianę.
Później nałożyłam styropian. Styropian to jest zapas, który nam został. I musiałam też zużyć klej. Poszło 3,5 worka kleju takiego specjalnego do styropianu. I na koniec jeszcze to zapianowałam wszystkie szczeliny, krańce po ściany, też przy suficie, żeby było jak najmniej jednak tych szczelin. Piankę po prostu miałam, która nam już została z wcześniejszych robót. Więc to by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, dajcie znać, czy jest to ok zrobione, czy będzie faktycznie ta izolacja między garażem a częścią mieszkalną. Później będę naciągać klej, możecie dać wskazówki, jak naciągnąć ten klej z siatką, jak to zrobić poprawnie, a może macie jakieś linki do konkretnych filmów, które są dobrze zrobione i można się po prostu na podstawie nich uczyć. Dajcie też znać, jak rozwiązać temat sufitu, jeżeli macie na to jakiś pomysł. Więc to by było dzisiaj na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!